Znasz to uczucie, gdy myślisz, że znasz kogoś całe życie, a potem nagle odkrywasz, że nigdy tak naprawdę go nie znałaś. Dokładnie to mi się przydarzyło. Nazywam się Kasia, mam czterdzieści dwa lata i mieszkam w Krakowie. Przez piętnaście lat budowałam życie u boku mężczyzny, którego uważałam za swoją bezpieczną przystań. Ale dopiero gdy odszedł, odkryłam, kim naprawdę był. A przede wszystkim, jaka była jego rodzina. W dniu pogrzebu, gdy wciąż byłam w szoku, ubrana na czarno, z oczami opuchniętymi od płaczu, teściowa zapukała do drzwi mojego domu. Nie po to, żeby mnie pocieszyć. Nie po to, żeby podzielić się bólem. Przyszła ze szwagrami, wszyscy z ponurymi minami, i powiedziała mi coś, czego nigdy bym się nie spodziewała usłyszeć. Musisz opuścić ten dom. Należy do naszej rodziny. Zmarzłam w miejscu. Czy dobrze usłyszałam? Mój mąż zmarł zaledwie trzy dni temu, a oni już rościli sobie prawo do mojego domu? Do domu, który kupiliśmy razem? Do domu, w którym zbudowaliśmy nasze życie? Ale ja nie jestem z tych, co się poddają. A tego, czego oni nie wiedzieli, to że miałam coś bardzo ważnego schowanego. Coś, co miało wszystko zmienić. Jeśli chcesz wiedzieć, jak ta historia się skończyła i jak udało mi się udowodnić, że ten dom był mój sprawa, zostań ze mną do końca tego filmu. I już teraz subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę, bo nie uwierzysz, co się wydarzyło. Zaczynamy. Poznałam Marka pewnego zimnego listopadowego popołudnia, szesnaście lat temu. Pracowałam jako pielęgniarka w szpitalu uniwersyteckim w Krakowie, a on przyszedł na izbę przyjęć, towarzysząc matce, która skręciła nogę w kostce. Pamiętam jego uśmiech, ten troskliwy sposób, w jaki opiekował się panią Heleną. Pomyślałam, to rodzinny człowiek, dobry człowiek. Zaczęliśmy rozmawiać, poprosił o numer telefonu, a reszta to już historia. Sześć miesięcy później byliśmy zaręczeni. Rok później wzięliśmy ślub w pięknej ceremonii w kościele mariackim w sercu Starego Miasta. Od samego początku zauważyłam, że jego rodzina była intensywna. Matka, pani Helena, miała ten kontrolujący styl. Zawsze wtrącała się do wszystkiego. Bracia Marka, Piotr i Tomasz byli wobec mnie chłodni, jakbym była intruzem. Ale Marek zawsze mnie bronił. Tejsi już są, Kasiu, przyzwyczają się do ciebie, mówił mocno mnie obejmując. A ja wierzyłam. Zawsze mu wierzyłam. Ciężko pracowaliśmy, żeby kupić nasz dom. To było urocze mieszkanie na Kazimierzu, z wysokimi oknami, przez które wlewa się polskie słońce, drewnianą podłogą, która przyjemnie skrzypiała i kuchnią, w której spędziłam godziny przygotowując pierogi i barszcz. Marek był inżynierem budowlanym. Ja nadal pracowałam w pielęgniarstwie i zakładaliśmy każdą złotówkę z wyrzeczeniem. Kiedy w końcu udało nam się kupić to miejsce, płakaliśmy ze szczęścia w swoich ramionach. To było nasze.
To był symbol wszystkiego, co zbudowaliśmy razem. Lata mijały. Nie mieliśmy dzieci i to zawsze było otwartą raną między nami a jego rodziną. Pani Helena wymagała, insynuowała, że to moja wina, że się nie staram wystarczająco. Ale Marek i ja nauczyliśmy się z tym żyć. Byliśmy szczęśliwi na swój sposób. Podróżując po Polsce w weekendy, troszcząc się o siebie nawzajem, budując nasze proste i dobre życie. Wszystko się zmieniło pewnego wtorku w marcu. Marek wyszedł wcześnie do pracy, jak zwykle. Pocałował mnie w czoło i powiedział: Kocham cię, Kasiuniu. Byłam na popołudniowej zmianie w szpitalu, kiedy odebrałam telefon. Wypadek samochodowy na autostradzie łączącej Kraków z Katowicami. Został przewieziony do szpitala, ale nie przeżył. Mój świat zawalił się w tej chwili. Pielęgniarki, moje koleżanki musiały mnie przytrzymać, bo moje nogi po prostu się ugięły. To niemożliwe. Nie mój Marek. Nie człowiek, z którym tego samego ranka piłam kawę. Następne dni były rozmytym obrazem bólu. Czuwanie przy trumnie, wieńce kwiatów, mocny zapach kadzidła w kościele, modlitwy po polsku, których ledwo mogłam nadążyć, bo byłam w szoku. Pani Helena płakała głośno, dramatycznie, jakby to ona jedyna straciła kogoś. Szwagier byli poważni, w czarnych garniturach, przyjmując kondolencje. A ja? Byłam tam, wdowa, ale czułam się niewidzialna. Nikt z jego rodziny nie przyszedł mnie naprawdę przytulić. Nikt nie zapytał, czy wszystko w porządku, czy czegoś potrzebuje. W dniu pogrzebu temperatura była poniżej zera, a cmentarz rakowicki był pokryty śniegiem. Gdy opuszczali trumnę, czułam, że część mnie też jest grzebana. Wróciłam do domu wyczerpana, chcąc tylko położyć się w naszym łóżku i poczuć jego zapach na poduszce. Ale nie miałam tej szansy. Gdy tylko wróciłam, wciąż zdejmowałam czarny płaszcz, gdy zadzwonił dzwonek. To była pani Helena w towarzystwie Piotra i Tomasza. Myślałam, że przyszli mi dotrzymać towarzystwa, przynieść jedzenie, cokolwiek. Ale ich spojrzenia były inne, zimne, wyrachowane. Kasiu, musimy porozmawiać, powiedziała pani Helena, wchodząc, nie czekając, aż ją zaproszę. Moje serce zaczęło się ściskać. Coś było nie tak. Usiedli w moim salonie, na mojej sofie, a pani Helena przeszła od razu do rzeczy. Ten dom należał do mojego syna. Teraz, gdy go nie ma, wraca do rodziny. Będziesz musiała spakować rzeczy i poszukać innego miejsca do mieszkania. Byłam w szoku. Spojrzałam na nią, potem na szwagrów, czekając, aż ktoś powie, że to kiepski żart. Ale nie, mówili serio. Piotr skrzyżował ramiona i dodał: Nie masz dzieci, nie masz nic, co by cię tu trzymało. Sprawiedliwe jest, żeby własność pozostała w rodzinie krwi.
Poczułam, jak wzbiera we mnie złość, ale też straszny strach. A jeśli mieli rację? A jeśli legalnie mogliby mnie stąd wyrzucić? Zwariowaliście? I zdołałam powiedzieć drżącym głosem. Ten dom jest mój. Marek i ja kupiliśmy go razem. Pracowaliśmy lata, żeby mieć to miejsce. Pani Helena uśmiechnęła się gorzko. Jesteś młoda, ułożysz sobie życie od nowa, ale ten dom ma dla nas wartość sentymentalną. Należał do naszego Marka. Miałaś go za życia. Teraz pozwól nam mieć przynajmniej to. Tomasz, najmłodszy, który zawsze był najcichszy, wyciągnął jakieś papiery z teczki. Mamy tutaj dokumenty, które dowodzą, że część pieniędzy na wkład własny pochodziła z naszej rodziny. Technicznie mamy prawo do tej nieruchomości. Moja krew zamarzła. To prawda, że pani Helena pomogła z częścią wkładu, ale to był prezent. Sama powiedziała wtedy, że to pomoc dla syna, że nie musimy oddawać. A teraz używali tego przeciwko mnie? Wynoście się z mojego domu, powiedziałam, próbując zachować spokój. Wynoście się natychmiast. Pani Helena wstała, wyniosła. Masz tydzień, żeby spokojnie to przemyśleć, Kasiu. Ale walka nic nie da. Ten dom nie jest twój. I wyszli, zostawiając mnie tam drżącą ze złości i strachu. Pośrodku salonu w domu, o którym byłam pewna, że jest mój, spędziłam noc bez snu. Przewracając papiery, szukając dokumentów, musiałam udowodnić, że ten dom był mój z prawa. Następnego dnia poszłam do urzędu, gdzie zarejestrowaliśmy zakup. Urzędniczka, starsza pani w okularach, była miła i pomogła mi wyciągnąć wszystkie wpisy. Wszystko tam było. Dom był zapisany na nasze dwoje, mnie i Marka, we wspólności majątkowej małżeńskiej. Legalnie po jego śmierci odziedziczyła wszystko automatycznie. Ale czy to wystarczyłoby przeciwko jego rodzinie? Poszukałam prawnika pana Kowalskiego, poważnego mężczyzny około sześćdziesiątki z biurem niedaleko rynku głównego. Wyjaśniłam całą sytuację, pokazałam dokumenty. Słuchał uważnie, robiąc notatki. Kiedy skończyłam, zdjął okulary i powiedział: Pani Kasiu, prawnie dom jest pani. Wpis jest na małżeństwo, a według polskiego prawa jest pani bezpośrednim spadkobiercą. Chyba że... Moje serce zabiło mocniej. Chyba że co? Chyba że istnieje testament określający coś innego. Testament. Słowo zabrzmiało echem w mojej głowie. Marek nigdy nie wspominał o sporządzeniu testamentu. Byliśmy młodzi, zdrowi. Myśleliśmy, że mamy przed sobą całe życie. Po co mielibyśmy robić testament? Ale co jeśli zrobił? Co jeśli pod naciskiem rodziny zostawił coś na piśmie, o czym nie wiedziałam? Pan Kowalski zauważył mój strach. Musi pani sprawdzić. Poszukaj w jego rzeczach, w sejfach, w zachowanych dokumentach. Testament może wszystko zmienić.
Wróciłam do domu zdeterminowana. Przeszukałam każdą szufladę, każdą teczkę, każde pudełko schowane w szafie. I to w starym pudełku po butach, na górze szafy w sypialni, znalazłam. Zapieczętowana koperta z jego imieniem napisanym ręcznie. Moje ręce drżały, gdy ją otwierałam. W środku był testament odręczny, datowany dwa lata temu, poświadczony notarialnie. Zaczęłam czytać, a łzy spłynęły po moich policzkach. Było tam wszystko. Testament był jasny i bezpośredni. Marek zostawiał mi wszystko. Dom, oszczędności, samochód, absolutnie wszystko. Ale to nie było wszystko. Był dołączony list, napisany jego własną ręką, w którym wyjaśniał powody. Kasiu, moja miłości, jeśli to czytasz, to znaczy, że mnie już nie ma. Chcę, żebyś wiedziała, że byłaś najlepszą rzeczą, jaka przydarzyła mi się w życiu. Wiem, że moja rodzina może być trudna. Wiem, że moja matka nigdy cię w pełni nie zaakceptowała. Dlatego zostawiam to na piśmie. Wszystko, co zbudowaliśmy, jest twoje. Zasługujesz na bezpieczeństwo i spokój. Nie pozwól nikomu ci tego odebrać. Kocham cię na zawsze, Marek. Płakałam tak bardzo, że myślałam, że nie mam już więcej łez, ale wraz ze smutkiem przyszła ogromna ulga. Miałam dowód, którego potrzebowałam. Następnego dnia pani Helena zadzwoniła, domagając się odpowiedzi. No więc, Kasiu? Już przemyślał to, o czym rozmawialiśmy? Mój głos był spokojny, gdy odpowiedziałam: może pani przyjść dziś po południu. Niech pani przywiedzie synów. Rozwiążemy to raz na zawsze. Poczułam zaskoczone milczenie po drugiej stronie. Dobrze, powiedziała podejrzliwie. Kiedy przyszli, byłam przygotowana. Miałam testament w ręku wraz ze wszystkimi dokumentami domu i listem od Marka. Weszli z tą samą arogancją co wcześniej, ale tym razem nie byłam zastraszana. Zanim cokolwiek powiecie, zaczęłam. Chcę, żebyście to przeczytali. Wyciągnęłam testament do pani Heleny. Widziałam, jak zmienia się jej twarz podczas czytania. Zbladła, potem poczerwieniała ze złości. Piotr wyrwał papier z jej ręki i też go przeczytał, nie dowierzając. To nie może być prawda, wymamrotał Tomasz. Marek by tego z nami nie zrobił. Spojrzałam na nich stanowczo. Zrobił, bo mnie kochał. Bo wiedział, że robicie dokładnie to, co robicie teraz. Pani Helena rzuciła papier na stół, wściekła. To zdrada! Po wszystkim, co dla niego zrobiliśmy. Wszystko, co zrobiliście? Odparował. Wymagaliście, kontrolowaliście, doszliście. Ja go kochałam. Jest różnica. Cisza, która nastąpiła, była ciężka, ale się nie cofnęłam. To jest mój dom. Zawsze był, zawsze będzie. A teraz proszę wyjdźcie. Wyszli tego dnia i nigdy więcej nie wrócili. Zerwali ze mną kontakt całkowicie, ale szczerze, to była ulga. Nadal mieszkam w moim domu, w naszym domu. Otoczona dobrymi wspomnieniami, które zbudowałam z Markiem. Czasami wciąż za nim tęsknię, za jego zapachem, za tym, jak mnie obejmował. Ale nauczyłam się czegoś ważnego. Nie możemy pozwolić innym definiować naszej wartości ani naszych praw, szczególnie w najbardziej bezbronnych momentach.
Jeśli przeszłaś lub przechodzisz przez podobną sytuację, wiedz, że nie jesteś sama. Poznaj swoje prawa, przechowuj swoje dokumenty i nigdy, nigdy nie pozwól, żeby próbowali cię zastraszyć, gdy wiesz, że masz rację. Rodzina nie zawsze jest ta, która dzieli z nami krew. Czasami jest to ta, którą budujemy z miłością, szacunkiem i wzajemnym zrozumieniem. A ty? Czy przeszłaś przez jakąś sytuację z rodziną partnera lub partnerki? Napisz w komentarzach. Będę zachwycona przeczytać twoją historię. A jeśli ten film ci w jakikolwiek sposób pomógł lub po prostu spodobała ci się historia, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych filmów. Co tydzień nowa historia tutaj i uwielbiam mieć cię ze sobą w tej podróży. Wielki całus i do następnego filmu.